Nagranie do sprawy C 01 30 09 2024. Mówi Caroline Polachek, fotograf kryminalno-paranormalny P.P.A. W poniedziałek przyszedł do nas pastor Goodwin Miles z parafii Matki Marii Dziewicy. Pochodzi ze Stanów, tropił Czerwoną Księgę. Księga poświęcona jest bogowi chaosu. Jego wyznawcy traktowali ją jako świętą relikwię, a sama ona jest natchniona mocą Boga Chaosu i można korzystać z niej jako z bramy energetycznej. Prawdopodobnie została zesłana na nasz świat przez samego Boga. Księga zawiera rytuał, który spętuje duszę z przedmiotem, na przykład z lalką albo z figurą woskową. Osoba używająca księgi nie emanuje mocą. Od pastora dowiedzieliśmy się również, że została ona sprzedana na aukcji 10 lat temu Normanowi Greerowi, dyrektorowi Madame Tussaud. Podziękowaliśmy panu ojcowi, a on wrócił do swojego hotelu. Pojechaliśmy do Muzeum Figur Woskowych, kupiliśmy bilet i chwilkę pozwiedzaliśmy. Udało nam się porozmawiać z dyrektorem. Dziwny facet. Mallory twierdzi, że moc, którą emanuje, nie pochodzi od niego. Może od Boga Chaosu? Nie wiem. Sprawdziliśmy jeszcze pokój ochrony. Pogadaliśmy z ochroniarzami, ale nie dowiedzieliśmy się dużo więcej. Następnego dnia pojechaliśmy do mieszkania Normana Greera. Znajdowało się we wysokim, luksusowym apartamentowcu. W mieszkaniu znaleźliśmy dokumenty z adresem magazynu znajdującym się poza Londynem oraz figurę woskową przypominającą żonę Normana. Wzięliśmy ją ze sobą w celu przetargowania jej za Czerwoną Księgę. Wróciliśmy do siedziby i tam czekaliśmy, aż Norman zrobi ruch. Niestety wszyscy zasnęliśmy. Obudziłam się i trwał chaos. Udało nam się zabić lalki, ale zginął przy tym Robert oraz Matthew. Przed naszymi drzwiami wejściowymi pojawił się Norman, jako awatar Boga Chaosu. Chciał się wysadzić, zabierając nas ze sobą. Ale na szczęście ktoś był szybszy od niego. Sprzedał mu kulkę z symbolem starszych bogów prosto w łeb. Rozbroiliśmy bombę, a to, co zostało z tej istoty, wrzuciliśmy do dowodowego, do pokoju numer 67.
Musieliśmy odespać tę akcję. A jak się obudziliśmy, pojechaliśmy sprawdzić magazyn należący do Normana. Była tam lalka, istota, abominacja złożona z kilku dusz, która wpłynęła na nasze umysły. Widziałam Martina. Mallory na szczęście jako jedyna z nas przejrzała przez tę iluzję i pokonaliśmy to coś. A na biurku leżała czerwona księga. Zabraliśmy ją ze sobą. Nie powiadomiliśmy o tym jeszcze księdza.